Elo, elo trzy dwa zero, witam w dzisiejszym odcinku, z tej strony Robin. Moim nowym tematem będzie pięć rzeczy, których mogliście nie wiedzieć o Snapchacie. Wchodzę do aplikacji Snapchat, dzisiaj internet nam nie będzie potrzebny. Musi się chwilę tutaj załadować aplikacja. Dzisiejszym naszym przykładem będzie minionek. Punkt piąty. Jak zrobić, żeby litery były różne w różnych kolorach? Robię zdjęcie. Robię zdjęcie, włączam litery. Niech będzie napis Robin, powiększam. I w tej chwili oddzielam może dwie litery od siebie spacją. Zaznaczam jedną z nich. Biorę kolor i jak widzicie nie zmienia się cały wyraz, tylko jedna litera. Kasuję spację i jak widzicie już mam tutaj napis Robin, ale w trzech kolorach: biały, żółty i fioletowy. Punkt czwarty. Jak przełączyć łatwo i szybko kamerę. Kamerę główną na kamerę przednią. Przyciskam po prostu dwa razy na ekran. Dokładnie tak. Przyciskam właśnie w tej chwili. Cześć, tak to ja. Jeszcze raz, dwa razy przyciskam, żeby z powrotem włączyć kamerkę główną. I jest już tutaj włączona kamera. Punkt trzeci. Jak nałożyć na siebie dwa efekty? Jest to bardzo łatwe, po prostu robię zdjęcie i chcę nałożyć godziny, ale razem z filtrem. Przyciskam na ekran i nie puszczam, drugim palcem przejrzę w prawo lub w lewo po ekranie i jak widzicie pojawia się filtr. Niech będzie ten. Punkt drugi. Jak zrobić, żeby emotikon był przezroczysty? Robię zdjęcie. No. Dokładnie. I w tej chwili włączam byle jaką buźkę. Powiększam ją. Powiększam ją. Jak widzicie, nie jest ona przezroczysta. Ale kiedy mam ją tutaj, rusza się, pojawia się śmietnik na górze. Nakładam emotikon na śmietniczek i staje się to przezroczyste. Nie puszczam, bo wtedy emotikon zostanie wyrzucony do śmietnika. Szybko wysyłam to na My Story, a jeśli ktoś zobaczy to, to snap będzie z przezroczystym emotikonem, a w tle będzie minionek lub rzecz, której zrobiliście zdjęcie. Tak. I punkt drugi. Jak zrobić... O, to już było. No to punkt pierwszy. Jak łatwo przybliżyć i oddalić kamerę podczas nagrywania. Po prostu nagrywam i palcem przejeżdżam od dołu ekranu do góry. I jak widzicie jest przybliżenie, żeby oddalić, po prostu odjeżdżam z powrotem w dół. Tak, i to tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za uwagę i cześć. Do zobaczenia.